Dzień dobry, Regina Szulc-Andrzejewska, Polska Agencja Interaktywna. W tym szkoleniu pokażę, w jaki sposób zarządzać stroną superhigiena.pl i rozpoczniemy od katalogu, a dokładniej dodawania kategorii. Przechodzimy tutaj katalog kategorie i duży niebieski przycisk dodaj nową kategorię. Wpisujemy nazwę, oczywiście chcemy, żeby kategoria była wyświetlana, a następnie wybieramy kategorię nadrzędną. Jeżeli to ma być kategoria głównego poziomu, to dodajemy ją pod stroną główną. Jeżeli to ma być podkategoria, to wybieramy, pod czym ma się znaleźć. Proszę też zauważyć, że tutaj są zarówno kategorie, jak i branże, zgodnie z tym, co mamy tutaj na stronie. I to się, no, myślę, że Państwo doskonale wiedzą, co jest kategorią, a co branżą, więc tutaj raczej nie powinno być problemów z tym, żeby nie pomylić. Za chwilkę pokażę też, w jaki sposób przypisuje się do kategorii i branży te kategorie stąd, aby się wyświetlały na stronie pod odpowiednimi belkami. Widzę zresztą, że już jest podanych kilka podkategorii, więc to chyba jest stosunkowo jasne. Dobrze, aby przypiąć taką kategorię jako kategorię lub jako branżę, wchodzimy w dział moduły i menadżer modułów. Tutaj wyszukujemy menu i mamy te ze znaczkiem TM, to są nasze menu. One są podzielone na dwa elementy. Vertical menu to są kategorie, a branches menu to są branże. Klikamy przycisk konfiguruj i tutaj wybieramy z prawej strony z dostępnych elementów, wybieramy, które mają się pojawić na tej liście. Tu są wszystkie, zresztą nie tylko kategorie, różne podstrony, dostawcy, producenci, ale skoro nas interesują kategorie, to w tym miejscu wybieramy, co ma się tutaj pojawić. I to jest dokładnie ta lista, która się pojawia w kategoriach. Analogicznie cofniemy do modułów, jeszcze raz wyszukam menu, branches menu, przycisk konfiguruj i tu mamy nasze branże. Oczywiście można zmieniać tutaj także kolejność tych branży. Po zakończeniu pracy w tym miejscu przycisk zapisz. Można tutaj też dodać ewentualnie jakiś link dodatkowy, nie wiem, chcieliby Państwo jakąś zewnętrzną stronę tutaj wypromować jako branżę, czy jako kategorię, czy do jakiegokolwiek innego miejsca, nie wiem, czy do promocji przekierować, to w tym miejscu należy wpisać nazwę, link i decyzja, czy to ma się wyświetlić w tym samym oknie, czy w nowym. Oczywiście przycisk dodaj wtedy się pojawi tu po lewej stronie w tej pozycji. Przejdźmy teraz do dodawania jako takich produktów, czyli katalog produkty. I tak jak już wcześniej była mowa, mamy dwa rodzaje produktów, czyli produkty proste i produkty z kombinacjami. Dodam może nowy produkt, nie będę go zapisywać, ale na jego przykładzie pokażę, w jaki sposób to robimy. Prosty produkt, czyli uzupełniamy zdjęcie, jakieś krótkie podsumowanie, opis, możliwość dodawania cech i marek zgodnie z atrybutami, które wcześniej dodaliśmy w atrybutach i cechach. Może tu na karcie obok też otworzę. Cechy, czyli funkcje. I to są te elementy, które tutaj są. Też widzę, że Państwo już tutaj sporo tych elementów dodali. Oczywiście, jeżeli już mamy dodaną cechę, możemy ją wybrać z listy i możemy wybrać albo wartość, która jest już zdefiniowana wcześniej, albo wpisać indywidualną. Proszę jednak pamiętać, że ta indywidualna wartość będzie wpisana na tym produkcie, a nie będzie dostępna na innych produktach. Dobrze, tu wpisujemy ilość, oczywiście indeks, jeżeli jest taka potrzeba, cenę, netto, brutto. Wystarczy wpisać jedną, druga przeliczy się zgodnie z regułą podatku, która jest tutaj wybrana, domyślnie 23%. Oczywiście, jeżeli byłaby inna ta stawka podatku, to tutaj wybieramy inną. Przypisujemy do kategorii i lub do branż, w zależności od tego, jakie jest zapotrzebowanie. Tu mamy teraz zakładkę z ilościami, taką rozszerzoną. Tu możemy zdecydować o minimalnej ilości na sprzedaż, wybrać ewentualne preferencje dostępności, czy jeżeli nie będzie na stanie, to pozwalamy zamawiać, czy nie pozwalamy. Następnie wysyłka. Na chwilę obecną mamy tylko odbiór w sklepie, więc tak naprawdę tu wiele nie zrobimy. Natomiast w momencie, kiedy będą dodani przewoźnicy, ja zresztą za chwilkę pokażę, jak ich dodawać, to wtedy tutaj na dole możemy zdecydować, dla jakich przewoźników jest dany produkt dostępny, czyli jeżeli na przykład dany przedmiot możemy wysłać tylko kurierem, a nie wysyłamy paczkomatem, to wtedy tu w tym miejscu zaznaczamy, że tylko ci przewoźnicy są dostępni. W innym przypadku będą dla danego produktu dostępni wszyscy dodani przewoźnicy. Jeżeli od wielkości bądź wagi produktu zależy koszt przesyłki, to też bardzo ważne, żeby tu uzupełnić szerokość, wysokość, głębokość bądź wagę, jeżeli od wagi produktu zależy to, jaki będzie koszt wysyłki. Jeżeli dany produkt ma jakieś dodatkowe koszty wysyłki, no na przykład trzeba nakleić naklejkę ostrożnie szkło, tak? I w związku z tym te koszty wzrastają, to wtedy tutaj te koszty należy wpisać w tym polu. Jeżeli chodzi o wycenę, to tutaj mamy cenę netto brutto, czyli to, co już na pierwszym ekranie można uzupełnić. Tutaj można też zaznaczyć, że ma być wyprzedaż. Można też dodać specyficzne ceny, czyli wszelkie promocje poprzez przycisk właśnie dodaj specjalną cenę i tu wybieramy parametry. Dla jakich walut, w jakich krajach, no tutaj domyślnie i tak nie ma potrzeby większego wyboru, bo zdaje się, że jest aktualnie Polska ustawiona, zresztą to się ustawia akurat na przewoźnikach. Wszystkie grupy jak najbardziej, bo tutaj raczej nie ma, no chyba że Państwo sprzedają na przykład jako hurtownia, no to wtedy jeżeli klient jest zalogowany, to możemy dać mu inne warunki i wybrać również też, dla jakiego klienta na przykład jest taka cena. Przedziały czasowe i informacja, czy chcemy zniżkę procentową, czy chcemy zniżkę w złotówkach, brutto, netto i ewentualnie możliwość zmiany całkowicie ceny albo właśnie zastosowanie zniżki od ceny. SEO to są informacje dotyczące przyjaznych linków. Tu nie ma potrzeby większej zmiany, chyba że będą Państwo z jakąś agencją SEO współpracować, to wtedy zapewne zostaną Państwo poinstruowani, w jaki sposób tutaj dbać o to, żeby te opisy były prawidłowe. Natomiast domyślnie one zostaną wygenerowane z nazwy, opisu produktu i tutaj nie ma potrzeby większych zmian. Opcje tutaj też domyślne opcje zazwyczaj są wystarczające. Oczywiście jeżeli posiadają Państwo na przykład EAN-y, to jak najbardziej można w tym miejscu umieścić.
I to jest właściwie tyle, jeżeli chodzi o produkt podstawowy. Produkt z kombinacjami różni się tym, że tutaj mamy faktycznie warianty i możemy dla tych wariantów ustalać ilości. Czyli tu nam się pojawia zakładka kombinacje na podstawie dodanych już rozmiarów i na przykład jeżeli jednocześnie występuje rozmiar i pojemność, no raczej nie, ale gdyby tak było, to możemy generować również pary tych atrybutów. W innym przypadku robimy kombinację na pojedynczych atrybutach. Powiedzmy, że generujemy, a nie można, bo tego produktu nie zapisałam. Więc może tutaj otworzę jakiś produkt, który już ma, żeby nie dodawać jakichś sztucznych elementów. Nie wiem, czy tu Państwo mają jakiś produkt z kombinacjami. Zajrzymy może do rękawiczek. O, idealnie. Tu mamy, o, już widzę dodane kombinacje, więc myślę, że tutaj nie będzie jakiegoś większego problemu z tym. Dokładnie tu wpisujemy ilość i możemy też zarządzać zdjęciami, jak już wcześniej też była o tym wstępnie mowa. Tutaj widzę, że aktualnie jest dodane jedno zdjęcie, ale jeżeli tych zdjęć byłoby więcej, to tutaj przy edycji mamy możliwość wyboru zdjęć i zaznaczamy wtedy, które zdjęcia są do tej kombinacji. Wówczas do tej kombinacji wyświetlą się tylko i wyłącznie te zdjęcia, czyli jak będziemy w produkcie konkretnym. Akurat dobrze, niech to będzie powiedzmy fartuch jednorazowy, to wtedy tutaj znikną zdjęcia, które były powiedzmy dla wszystkich, tak? Jeżeli będzie wybrana konkretna kombinacja, to pojawią się powiedzmy dwa, nawet jeżeli będzie dodanych zdjęć 10, czyli dokładnie te, które będą zaznaczone w tym miejscu. I na tej podstawie można dodać sobie do produktu faktycznie 10 zdjęć i dla każdej kombinacji mieć po 2-3 zdjęcia wtedy zaznaczone i wtedy będą one się zmieniać w zależności od wybranej kombinacji. Tutaj jedna z ważniejszych rzeczy, czyli zamówienia. Możemy sobie podejrzeć aktualnie, niestety nic nie mamy. No może pokażę. Możemy oczywiście tutaj dodać sobie zamówienia. Klientów też zapewne nie mamy. W związku z czym nie za bardzo na czym mam pokazać. Natomiast o, tutaj mamy pana Anonymusa. Może spróbuję tutaj.
Niestety też nie ma możliwości dodania. To jest taki klient, no, to go jednak włączymy. To jest taki klient testowy, który jest dodawany domyślnie. O, dobrze. Bierzemy klienta. Tutaj można pododawać pewne elementy na podstawie na przykład można tu wybrać rękawice, dodajemy do koszyka. No i mniej więcej tak naprawdę w ten sam sposób, jak tu widzimy, wygląda potem zestawienie produktów w samym zamówieniu. Tak samo zresztą wyglądają adresy, czyli też widzimy dwa adresy do dostawy, do faktury. Opcja dostawy na razie jest jedna, więc tutaj na to nie wpłyniemy. I również w podobny sposób, tylko w troszeczkę innym miejscu jest możliwość wyboru statusu zamówienia. Domyślnie są te statusy, które widzimy. Natomiast jeżeli byłaby potrzeba zmiany tych statusów, to robimy to w dziale zaawansowane, nie, w dziale preferencje zamówienia. Tutaj mamy zakładkę statusy i w tym miejscu zarządzamy tymi statusami. Czy one mają być widoczne, czy to są związane z dostawą, czy już w tym momencie ma być wygenerowana faktura. Można zmienić też nazwę, ewentualnie kolor, żeby było troszkę przejrzyściej. To robimy tutaj w tym miejscu. Oczywiście przycisk edytuj i tutaj ustawiamy, jakie parametry ma mieć dany status. Co jeżeli chodzi o przewoźników? Tu mamy dział wysyłka i jeżeli chcemy przewoźnika dodać, zresztą w ogóle zarządzać, to tutaj dział przewoźnicy. I teraz dodajemy tu przyciskiem dodaj nowego przewoźnika. Wpisujemy nazwę dostawcy, czas doręczenia. Jeżeli mamy URL śledzenia, czyli jest to jakiś kurier, który daje adres do śledzenia, to wtedy tu wklejamy zgodnie z tą metodyką na dole. Zamiast numeru wpisujemy małpę.
Następny, czyli czy jakieś dodatkowe koszty obsługi, czy wysyłka jest darmowa. I tutaj wybór, czy według ceny, czy według wagi. Jeżeli według wagi, to wiadomo, że to zgodnie z tą wagą, która jest podawana w produktach, ona jest zliczana. Następnie decyzja, czy jest podatek, czy go nie ma dla samej dostawy. Jeżeli poza zakresem, to decydujemy, czy w ogóle wyłączamy, czyli jeżeli jest cięższe niż 25 kg na przykład, to już paczkomat odpada. Czy jeżeli to jest kurier i jest możliwość wysyłki, to można wybrać najwyższe koszty dostawy. I tutaj wybieramy waga od 0 na przykład do 5 kg. Możemy zaznaczyć albo samą Europę, bo tak naprawdę do tego regionu należymy, albo wszystkie, tylko wtedy proszę pamiętać, że trzeba wszystkie ceny uzupełnić, w związku z czym na pewno lepiej jest wybrać Europę. Dodajemy nowy zakres, automatycznie ustawia nam jako wartość początkową ostatnią wartość z poprzedniego zakresu. Dodajemy dalej, dodajemy, oczywiście można usunąć, przechodzimy dalej. Tutaj podajemy maksymalne wymiary paczki, czyli jeżeli byśmy chcieli na przykład przesyłać pocztą polską i mieć oddzielnie gabaryt A i gabaryt B, to wtedy powinniśmy dać dwóch przewoźników i w zależności od wymiarów paczki będzie nam proponowało odpowiednią opcję. Tutaj w dostępie grupowym zaznaczamy wszystkich. Następny, tutaj jest podsumowanie, wybieramy, że przewoźnik ma być włączony, tak, nie. Oczywiście przycisk zakończ na zakończenie. Właściwie to jest wszystko, żeby dodać nowego przewoźnika. Ja go nie zapisuję, żeby tutaj Państwu nie zaśmiecać niepotrzebnie systemu zbędnymi rzeczami. Teraz pokażę, w jaki sposób zarządzać banerami. Przechodzimy do menedżera modułów. Jeżeli chodzi o banery, to na stronie głównej mamy tak naprawdę same typowe banery 3. Jeden jest po lewej stronie i tutaj dwa są pod sliderem. Zarządzanie modułami odbywa się poprzez znalezienie odpowiednich bloków. Wszystkie są spod znaku TM, czyli wystarczy wpisać słowo TM, to są moduły szablonu i w nich szukamy tego, co potrzebujemy. Tutaj troszeczkę tego jest, dlatego ja pokażę, co dotyczy konkretnych elementów. Jeżeli chodzi o baner po lewej stronie, to jest left banner. Przycisk konfiguruj.
sprawia, że wejdziemy tutaj, możemy włączyć, wyłączyć, edytować i w tym miejscu wybieramy plik, podmieniamy go na jakiś inny, wpisujemy tytuł i jeżeli chcemy, żeby gdzieś linkowało, to tu wklejamy adres URL, zapisujemy i tyle. Banery te pod spodem analogicznie szukamy, tyle że one należą do grupy CMS1 blok i są blokiem takim tekstowym. To proszę zwrócić uwagę, że same banery jako obrazki są grafikami, natomiast te napisy na wierzchu są tekstowe. Jeżeli chcemy zmienić te obrazki, to trzeba zaznaczyć obrazek najlepiej, kliknąć tutaj na niebieską ikonkę i go wymienić na inny. Żeby zmienić teksty, to po prostu tutaj zaznaczyć, wpisać inny tekst i zapisać. Dlaczego w ten sposób? Pokażę może ten kod źródłowy. Tutaj twórca szablonu przewidział, że to będzie właśnie jako kod działało. I jeżeli by to wszystko usunąć i po prostu włożyć obrazek bez edycji tego, co już jest, to znikną nam te tutaj okalające znaczniki i przez to może wyglądać to niestety nie dokładnie tak, jak powinno, bez tych wszystkich efektów podświetlania, bez tego prawidłowego układu tych czcionek. W związku z czym tutaj albo edycja właśnie tutaj w kodzie, albo tak jak pokazywałam, troszkę prościej. Tutaj w kodzie też możemy znaleźć sobie te nasze opisy, tak, sale 20% i tutaj zmienić je na konkretne teksty. Jeszcze jedna kwestia tutaj ważna, można też wkleić tutaj link, który będzie gdzieś przekierowywał. To robimy z kolei w tym miejscu, a href równa się, zamiast tego krzyżyka, wtedy tutaj wpisujemy HTTP i coś tam dalej. Pozwolę sobie wrócić do listy. I teraz pokażę jeszcze, jak zarządzać sliderem.
I slider to będzie image slider. Klikamy na konfigurację. O, i tutaj łatwo spojrzeć, że ten slider to jest tylko tak naprawdę zmiana obrazków, ewentualnie możliwość dodania nowego. Oczywiście przycisk edytuj, tutaj wybieramy plik, podmieniamy. Target URL to jest możliwość podpięcia jakiegoś dowolnego URL-a. Można wpisać nagłówek i opis takiego slajdu. Tutaj też możemy zarządzać kolejnością, wystarczy nacisnąć i przeciągnąć, wtedy one się będą domyślnie w innej kolejności wyświetlały na stronie. Tu możemy też jeszcze zarządzać prędkością. Aktualnie co 3 sekundy się zmieniają, po nasunięciu się pauzują, można to również edytować i zapisać. Jeszcze jedna rzecz, warto tutaj wiedzieć, gdzie pod sliderem zmieniać te rzeczy, szybka dostawa, służby promocji, tutaj jest kurier lub paczkomat, na chwilę obecną Państwo jeszcze nie mają przewoźników, więc może być potrzeba zmiany tych tekstów. Dokładnie w analogiczny sposób też wyszukujemy najlepiej TM i ten blok nazywa się z kolei CMS blok. Tak samo jak wejdziemy w konfigurację, albo tutaj tylko zmienić tekst, tak żeby nie naruszyć tej otoczki, albo kod źródłowy i zmienić ten tekst tylko w tych miejscach bez naruszania tych wszystkich divów okalających. I właściwie tyle. Jeżeli Państwo wykonają jakieś zmiany i te zmiany nie będą widoczne na stronie, to proszę zawsze pamiętać o takiej alternatywie, ponieważ tutaj działają mechanizmy keszujące, czyli zapamiętujące w pamięci podręcznej przeglądarki pewne elementy, żeby strona ładowała się szybciej. To jeżeli nie nastąpi od razu odświeżenie, to proszę wejść w zaawansowane wydajność i kliknąć przycisk wyczyść pamięć podręczną. To chwilkę trwa. Docelowo dostaniemy komunikat o tym, że pamięć podręczna została wyczyszczona i wtedy już te zmiany, które zostały wprowadzone, a nie były widoczne wcześniej, na pewno będą widoczne. O, i mamy informację o tym, że pamięć podręczna poprawnie wyczyszczona i teraz na pewno wszelkie zmiany, które zostały wykonane, będą zauważalne. To chyba wszystko. Jeżeli by się pojawiły jeszcze jakieś pytania, proszę o kontakt. Dziękuję.